Twoja krew oczyszcza mnie.
Twoja krew oczyszcza mnie, nowe życie znajduję w Twojej krwi. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. Obmywa tak, abym bielszym był niż śnieg, niż śnieg. Mój Jezu, zmazujesz winy me. Twoja krew oczyszcza mnie, nowe życie znajduję w Twojej krwi. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. Obmywa tak, abym bielszym był niż śnieg, niż śnieg. Mój Jezu, zmazujesz winy me.